Siemanko, z tej strony Targi w Krakowie, dzięki Targi w Kielcach za nominację, to jest nasze Hot szesnaście Challenge dwa. Wspieramy medyków, wspieramy polskie szpitale. Czy pamiętasz jeszcze te dni, piękne miesiące, gdy był blisko drugi człowiek, jakie było to krzepiące, gdy spotkanie się kończyło, zawsze uściśnięciem ręki, kiedy centrum EXPO Kraków wypełniały rozmów dźwięki.
Zadaj sobie dziś pytanie, głosu Twego nasłuchuję. Zoom, webinar i home office. Czy tu czegoś nie brakuje? Dotknąć, poczuć i zobaczyć, włączyć serce i emocje, znów zawalczyć o swój biznes i usłyszeć gratulacje.
Nie czuć strachu przed człowiekiem, nawiązywać znów relacje, nie zapomnieć, jak smakują
Biznes, targi, negocjacje.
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 Ale chcemy normalności, chcemy poczuć zew wolności, chcemy widzieć pełne expo, wrócić do rzeczywistości.
Otwórz serce na medyka, okaż mu specjalne względy, on ci błędów nie wytyka, szlak życia przeciera mętny. Odpal zbiórkę, daj się ponieść, wyślij szybki przelew do nich, te pieniądze muszą przynieść, przynieść koniec wirusowi. Dokładnie tak, to były Targi w Krakowie, raz jeszcze dziękujemy Targom w Kielcach za nominację. Ze swojej strony nominujemy firmę Eventix.
I Filharmonię Krakowską. Yo!
Dzięki serdeczne, hej!